Pierwszy dom budujesz dla wroga, drugi dla przyjaciela, trzeci dopiero dla siebie. Wiesz, nie przez przypadek jest takie powiedzenie. Też statystyki są takie, że wiele osób się rozwodzi w trakcie budowy domu.
<laughs> Przypadek?
Bo posłuchajcie, to jest...
Nie sądzę.
Nie, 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 nie. To jest, ja uważam, mega wyzwanie, tak? Budowa domu, bo na początku, tak jak powiedziałeś, jest, wiesz, będziemy mieć nasz, wiesz, wspaniały dom, wymarzony dom i tak dalej. No i później jeden strzał, kolejny, kolejny, tu problem, tam problem, tu budżet, tu wybór i tak dalej. No i faktycznie te końcówki są takim bardzo często dużym testem dla małżeństw. A my jesteśmy od tego, żeby przez ten proces przejść jak najpłynniej.
Większość tego, co mi powiedziałeś, to jest coś, czym, czego ja nie lubię. Ja nie lubię biznesów, które są oparte tylko i wyłącznie na rekomendacji, dlatego że one są nieskalowalne. Na zasadzie to jest naprawdę bardzo trudne. Coś jest nieskalowalne, to tak jak Radek z PayPo mówił, że on w takie biznesy na przykład nie wchodzi, no bo nie da się tego...
Nasz klient.
Tak? Uwielbiam go.
To tak jak pan Radek, to to jest nasz klient. Znaczy jakby to jest typ naszego klienta.